Witam Państwa dziś. Gościem MedExpressu jest pan profesor Jarosław Sławek, neurolog, prezes Polskiego Towarzystwa Neurologicznego. Witam, panie profesorze.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panie redaktor.
Panie profesorze, spotykamy się w przededniu Światowego Dnia Choroby Parkinsona i myślę, że trzeba poświęcić tej grupie pacjentów szczególną uwagę właśnie w czasie epidemii koronawirusa. Czy nie jest tak, panie profesorze, że ci pacjenci są szczególnie narażeni na i powikłania, może przede wszystkim powikłania tego zakażenia, natomiast są jakoś na marginesie w tej chwili naszej uwagi, uwagi lekarzy. Jak pan ocenia tę sytuację?
No tak, to rzeczywiście tak jest, ponieważ większość schorzeń, szczególnie tych przewlekłych, musieliśmy niejako zawiesić na kołku, czekając na lepszy czas, ale ten czas, ten zegar tyka, mija już miesiąc czy ponad miesiąc tej szczególnej sytuacji, no a te choroby i ci pacjenci jednak żyją, są w domach i wymagają pomocy. Nie chciałbym, żeby tylko ten Światowy Dzień był takim jednorazowym przypomnieniem o tych wszystkich chorych, no nie tylko przecież z chorobą Parkinsona, ze wszystkimi chorobami przewlekłymi, którzy czekają w domach, aż się sytuacja wyjaśni, bo musimy znaleźć jakąś formę komunikacji czy pomocy tym chorym. No niestety ta forma, na którą jesteśmy dzisiaj zdani, czyli takiej telemedycyny, porad przez telefon, ona się sprawdza w przypadku pacjentów, których znamy, których chorobę znamy, ale w przypadku nowych chorych, którzy chcieliby nas odwiedzić, no mamy z tym realny problem. Ta grupa chorych jest szczególnie narażona rzeczywiście na skutki tej sytuacji epidemicznej, jaką mamy, ponieważ należy do grupy ryzyka z dwóch powodów. Po pierwsze, są to zwykle chorzy starsi, czyli wiek podeszły, tak jak to definiuje WHO, powyżej 65 lat, to jest większość naszych chorych z chorobą Parkinsona, ale także chorzy z chorobą przewlekłą, czyli taką, która utrudnia mobilność, utrudnia oddychanie, utrudnia samodzielne poruszanie się. To stwarza z natury tej choroby większe narażenie na infekcje, ale także na skutki tej infekcji, te właśnie takie skutki groźne dla pacjenta wymagające wspomagania oddychania.
Panie profesorze, to też jest choroba, która wymaga takiego kompleksowego podejścia. Ten pacjent powinien być pod opieką neurologa przede wszystkim, ale także prowadzić zajęcia rehabilitacyjne, być pod opieką psychiatry czy psychoterapeuty. Wiele, wiele różnych specjalności tutaj powinno opiekować się tym pacjentem. Teraz jest to bardzo ograniczone. Jakie to może mieć konsekwencje?
No, konsekwencje może będzie miało pewnie poważne, dlatego że w ogóle widzimy nie tylko w zakresie choroby Parkinsona, ale także innych chorób, że pacjenci panicznie się teraz boją szpitala. No, dobrze, że jak nie muszą, to nie atakują szpitalnych oddziałów ratunkowych, bo to i ryzyko zakażenia się i niepotrzebne obciążenie pracy szpitali, które mają inne w tej chwili zadania.
Mhm.
No, ale jednak z tego powodu chorzy z udarem mózgu, chorzy z innymi chorobami, innymi problemami czekają w domu, nawet do momentu takiego, kiedy już nie jesteśmy im w stanie pomóc. No to też trzeba znaleźć tutaj jakąś równowagę, prawda, te schorzenia ostre. My tych chorych przyjmujemy także dzisiaj, nawet w tej sytuacji, w jakiej jesteśmy. Ale prawdą jest, że te wszystkie konsultacje czy zajęcia pacjenta, rehabilitacja jest w tej chwili absolutnie niemożliwa. Bardzo ograniczone jest prowadzenie pacjentów w tak zwanych terapiach zaawansowanych, czyli w terapiach infuzyjnych, duodopa, apomorfina. Ci pacjenci rzeczywiście nie odwiedzają szpitali. Mamy możliwość przekazania leku rodzinie czy pełnomocnikowi. Ale szczególny problem dotyczy chorych z głęboką stymulacją mózgu, ponieważ zabiegi wymiany stymulatora, z którymi już mieliśmy wielkie problemy przed pandemią, w tej chwili zupełnie zostały zawieszone, są traktowane jako działanie jakby kolejkowe, czyli niepilne, a to jest zupełnie nieprawda. To są chorzy, którzy już 5-10 lat temu mieli wszczepiony stymulator, bo leki im nie pomagały.
Mhm.
Jeśli on się rozładował dzisiaj, a nie działa prawidłowo, no to oni są w grupie ryzyka unieruchomienia, ciężkich powikłań, upadków, krwiaków i także infekcji, i także dysfagii, zaburzeń połykania, która się z tym wiąże, a to stwarza ryzyko aspiracji podczas jedzenia i zapaleń płuc.
Mhm. Mhm.
No także to jest cały łańcuch konsekwencji, który grozi tej grupie pacjentów.
Panie profesorze, czy zostały sformułowane jakieś zalecenia i dla pacjentów, i dla lekarzy, jak postępować z pacjentami z chorobą Parkinsona w czasach epidemii?
Jako Polskie Towarzystwo Neurologiczne stworzyliśmy takie zalecenia dla tego, co było najpilniejsze na początku, czyli dla udaru mózgu. Zresztą Państwo publikowaliście te linki do tych dokumentów.
Mhm.
Leczenia immunoglobulinami i postępowania z chorymi ze stwardnieniem rozsianym. Te rzeczy wydawały nam się najpilniejsze. One mają tylko charakter właśnie, tak jak pani redaktor mówi, zaleceń.
Czyli one powinny być uwzględnione być może w opracowaniach przez Ministerstwo Zdrowia czy Narodowy Fundusz Zdrowia. No na razie tak się nie dzieje, czyli to nie jest obowiązujące prawo, ale pewna pomoc dla lekarzy, częściowo także dla pacjentów, odnalezienia się w tym okresie z tymi właśnie trzema schorzeniami. Co do choroby Parkinsona, no to w tej chwili ukaże się szereg materiałów prasowych związanych i także adresowanych do pacjentów na różnych portalach związanych właśnie z obecną sytuacją. Tutaj nie mamy szczególnych zaleceń poza takimi jak ogólnymi. No, na pewno ci pacjenci muszą być odizolowani w sposób szczególnie ostry, restrykcyjny od potencjalnych źródeł zakażenia, ponieważ ich choroba może przebiegać ciężko. Tak jak powiedziałem na początku. Na pewno trzeba zwracać uwagę na to, co się z tymi pacjentami dzieje, ponieważ infekcja nawet w okresie takim prodromalnym, wstępnym albo w takim okresie jeszcze nierozwiniętych objawów, na przykład gorączki, kiedy nie zorientujemy się, że to jest infekcja, u tych chorych, także u chorych z chorobą Alzheimera, może dać gwałtowne pogorszenie stanu ruchowego albo stanu poznawczego, czyli tak zwany zespół majaczeniowy, kiedy chory jest zdezorientowany, kiedy ma czasami omamy czy urojenia, kiedy jest niespokojny i kiedy się dramatycznie pogorszy ruchowo, a nic się nie zmieniło w dotychczasowym leczeniu, może być to sygnał, że mamy do czynienia z infekcją i wtedy trzeba rzeczywiście reagować szybciej, nie czekać tutaj u tych chorych.
Panie profesorze, mówimy o chorobie Parkinsona, chorobie Alzheimera, ale mówimy też i wspomniał pan o pacjentach z udarem mózgu. Czy są już takie przypadki, czy pan o nich wie, że pacjenci no, nie są natychmiast leczeni, a tutaj ta reakcja powinna być natychmiastowa, no właśnie z powodów związanych z obostrzeniami takimi higienicznymi w szpitalach, na izbach przyjęć.
Absolutnie tak. Mamy to nawet z doświadczeń własnych, od kiedy wróciłem z kwarantanny i to zdarzały się takie przypadki, że pacjenci z jakimiś albo z kontaktu, albo z objawami gorączkowymi, które zaczęły się w domu, z udarem mózgu na strefie tak zwanej buforowej, no, tak długo byli testowani i tak długo czekali, że nie mogliśmy im udzielić tej pomocy ostrej. Myślę, że tak się dzieje w wielu miejscach w Polsce. A przecież wiemy, że do tych ostrych terapii mamy wąskie okno czasowe. Do trombolizy 4,5 godziny, do trombektomii mechanicznej 6 godzin.
Tak. 6 godzin.
A proszę pomyśleć, ile się czeka na testy. W województwie pomorskim był problem, oczekiwanie na te wyniki tych testów zajmowało nawet 5 dni. No teraz ma się to zmienić, ale no to kompletnie wyłącza, prawda, możliwość udzielenia takiej ostrej pomocy, kiedy mamy silne podejrzenie, że chory jest rzeczywiście zakażony i jego leczenie spowodowałoby wyłączenie połowy szpitala, no bo to jest kontakt z radiologią, z oddziałem ratunkowym, z oddziałem neurologicznym, czyli bardzo wieloma osobami. Także tu się pojawia problem testów i tak jak mówi WHO, ja absolutnie jestem o tym przekonany, że testowanie jest tutaj najbardziej potrzebne właśnie w służbie zdrowia, w szpitalach, wśród personelu. Proszę Państwa, ja się wczoraj dowiedziałem, że już przeszedłem infekcję koronawirusem i typowe objawy miałem, proszę Państwa, na początku stycznia, kiedy był w Polsce pierwszy pacjent zero? Na początku marca.
4 marca. Mhm.
Prawdopodobnie takich osób jak ja, którzy byli na urlopie w czasie Nowego Roku w północnych Włoszech, jest bardzo wiele w Polsce i ta bomba ciągle jeszcze tyka, bo myśmy pewnie transmitowali, nie wiedząc zupełnie, nie mając świadomości. Zresztą Włosi wtedy też nie wiedzieli, że u nich na północy jest taki wielki problem, który wybuchł przecież po wielu, wielu tygodniach, kiedy to się przepasażowało.
Mhm.
Gdybyśmy się testowali, ja po kwarantannie wróciłem do pracy bez możliwości wykonania testu, bo nie było tych testów. Zrobiłem go dopiero wczoraj i to jest test, który świadczy o wiele tygodni temu zachorowaniu, nie test na obecność aktywnej infekcji.
Mhm. Mhm.
Dzisiaj cały mój zespół jest badany i dzisiaj szpital bada personel tymi testami i okazuje się, że wiele osób jest dodatnich. I teraz nie wiemy, czy oni są dodatni i jeszcze zakażają, czy też są dodatni bezobjawowi i już nie zakażają, ponieważ to są tylko testy na przeciwciała IgM, IgG.
Mhm. Mhm.
Teraz będzie to miało swoje konsekwencje w testowaniu na aktywne zakażenie, na to badanie genetyczne, ale proszę zobaczyć, jak to jest straszliwie ważne.
Mhm.
I tak zespół jest podzielony na dwa zespoły, ale jak się okaże, że połowa musi pójść na kwarantannę, no to jesteśmy w dramatycznej sytuacji.
Mhm. Mhm.
A można było tego uniknąć, gdybyśmy się testowali odpowiednio wcześniej, prawda?
Uniknąć.
Profilaktycznie niejako.
Czy pan profesor przechodził tę chorobę bezobjawowo, tak? To zakażenie.
Nie, przechodziłem z ciężkimi objawami, z bardzo silną gorączką, kaszlem, bólem przy każdym kaszlu w klatce piersiowej. To zaczęło mi się w pierwszych dniach stycznia i byłem na zwolnieniu. Potem nawet zrobiłem sobie badania łącznie ze zdjęciem płuc, które było prawidłowe, ale myślę właśnie, dlaczego o tym mówię, nie chcę <laughs> skupiać uwagi na swojej osobie, tylko podaję to jako przykład, że może tak być, że my potem wracamy do pracy i zakażamy, albo nie jesteśmy świadomi, bo wiele osób może przechodzić to zupełnie właśnie bezobjawowo, tak jak część mojego zespołu, która ma już dzisiaj dodatnie testy i dlatego też tak bardzo ważne jest w kontekście choroby Parkinsona, chorych z chorobami przewlekłymi, żeby ich izolować również od osób pozornie zdrowych, czyli ograniczać kontakty do minimum.
Mhm. Mhm.
Nie musimy wychodzić na pocztę, do sklepu, nie wychodźmy. Im mniej kontaktów, tym mniejsze ryzyko. To wynika z rachunku prawdopodobieństwa, prawda? Im więcej kontaktów, tym większe ryzyko zakażenia. Szczególnie z osobami, które pracują gdzieś w służbach publicznych, mają dużo kontaktów. Ci nasi pacjenci nie powinni się kontaktować, nie tylko w sposób fizyczny, ale także w taki sposób poprzez przekazywanie jakichś, prawda, zakupów, czy jakichś druków, czy materiałów, bo przecież wiemy, że na tych materiałach również ten wirus długi czas może żyć i może stać się źródłem zakażenia, które dla naszych, szczególnie pacjentów z chorobą Parkinsona, jest wyjątkowo groźne.
Pan profesor bardzo często mówił o konieczności zmian systemowych w polskiej neurologii, ale chyba ta sytuacja pandemii jeszcze bardziej uwypukliła pewne rzeczy, które muszą się zmienić.
No tak, musimy powrócić do tej dyskusji na temat priorytetyzacji naszej specjalności, czy w ogóle tej grupy problemów. No, po raz pierwszy przed pandemią i pan minister Szumowski, i pan minister Miłkowski publicznie powiedzieli, że czas na neurologię i czas na strategię dla neurologii. No ale wczoraj otrzymałem informację z Centrum Medycznego Kształcenia Podyplomowego, że na liście specjalizacji priorytetowych ponownie nie znalazła się neurologia. Napisaliśmy odwołanie, bo jest taki krótki okres odwoławczy, no ale to pokazuje, że no mamy długą drogę jeszcze i wielką lekcję do odrobienia. Obecnie Polskie Towarzystwo Neurologiczne wespół z Uczelnią Łazarskiego przygotowuje raport o stanie polskiej neurologii i taką strategię działania na lata 5, 10, 15, czyli krótko i długofalową. No mam nadzieję, że ten dokument w końcu stanie się podstawą jakiejś poważnej dyskusji na temat zmian systemowych i zwrócenia uwagi na choroby mózgu, bo to dotyczy i neurologii, i psychiatrii razem. Przypomnę, że te choroby kosztują <clears throat> społeczeństwo i rządy znacznie więcej niż kardiologia z diabetologią, reumatologią razem wzięte. Zresztą widzą to firmy farmaceutyczne, ponieważ najwięcej badań klinicznych dotyczących nowych leków po onkologii jest właśnie w obszarze neurologii. Czyli tutaj widać, że te choroby będą dominowały w najbliższej przyszłości, zarówno w budżetach państw, ale także jeśli chodzi o obciążenie społeczne, obciążenie opiekunów, obciążenie ZUS-u i obciążenie placówek medycznych. I musimy się do tego przygotować, musimy wypracować strategię działania, modele działania, tak jak chociażby model koordynowanej opieki specjalistycznej w chorobie Parkinsona, który 2 lata temu przygotowaliśmy razem z Narodowym Funduszem Zdrowia, z ówczesnym prezesem Andrzejem Jacyną i który utknął w Ministerstwie Zdrowia, nie wiadomo gdzie jest, kto się nim zajmuje, nikt tego nie proceduje dalej, a jest to bardzo dobry dokument i bardzo potrzebny, który stworzyłby taki model, myślę, że ekonomicznie również wartościowy dla Ministerstwa Zdrowia opieki koordynowanej, gdzie w pewnych ośrodkach wykonywalibyśmy również wiele badań, które są drogie, a to ogniskowanie drogich badań powoduje, że tak naprawdę są tańsze, bo widzimy czasami, że lekarze, którzy nie mają doświadczenia, no, kierują pacjentów na te drogie badania niepotrzebnie.
Mhm.
Tak samo do drogich form leczenia. Ale to pewnie na oddzielną dyskusję.
Z pewnością będziemy wracać do tego tematu. Dziękuję, panie profesorze. Życzę zdrowia i dziękuję za rozmowę.
A ja życzę może przy okazji wszystkim chorym z chorobą Parkinsona i ich dzielnym opiekunom wytrwałości w tym czasie. No to są życzenia z okazji Światowego Dnia Choroby Parkinsona, który zawsze przypada 11 kwietnia. To jest dzień urodzin Jamesa Parkinsona, od którego pochodzi nazwa tej choroby. I życzę Państwu przetrwania tego trudnego okresu. Mam nadzieję, że w zdrowiu spotkamy się wkrótce już na żywo, nie tylko poprzez telefon.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.